Szanowni Państwo, ale się dzieje, ale gorący dzień. Co za wydarzenia dzisiaj. Karol Nawrocki, kandydat obywatelski popierany przez Prawo i Sprawiedliwość, podczas konferencji prasowej o godzinie piętnastej zadeklarował, że odda, przekaże to mieszkanie po tym panu Jerzym na cele charytatywne. Tuż dosłownie przed chwilą, przed wejściem tutaj do Was na tego live'a napisał do mnie mój znajomy specjalista od P R, który stwierdził wprost, to był dobry ruch Karola Nawrockiego, game changer, powrót do gry, aż się zainspirowałem, do tytułu dałem te słowa, bo rzeczywiście tak jest, to jest przełomowy moment, przełomowa deklaracja Karola Nawrockiego, dzięki której on będzie mógł swobodniej uczestniczyć w debatach, bo nawet jeżeli ktoś go zacznie tym mieszkaniem atakować, on powie, ja je oddam, ja oddam to mieszkanie, ja je przekażę na cele charytatywne, tak jak zadeklarowałem, a czy pan, czy pani, a co pan zrobił dla ofiar dzikiej reprywatyzacji w Warszawie? Tak będzie mógł mówić teraz na debatach Karol Nawrocki do Rafała Trzaskowskiego, ale chciałbym, żebyśmy wszyscy przez moment zobaczyli to krótkie oświadczenie Karola Nawrockiego. Ja wam je tutaj już puszczam za uprzejmością telewizji Republika. Dziękuję bardzo pani Jadwigo za wsparcie. Wysłuchajmy Karola Nawrockiego.
Witam Państwa serdecznie. Na samym początku chciałem się zwrócić do tych wszystkich, którzy nas właśnie oglądają i którzy być może wątpią, czy warto pomagać drugiemu człowiekowi. Ja chciałem wszystkim Państwu przekazać, że pomimo tego, co dzisiaj widzicie w czasie kampanii wyborczej, pomimo tych fake newsów, kłamstw, walki instytucji państwa polskiego z jednym kandydatem na urząd prezydenta państwa polskiego, który jest doświadczany tą kampanią pomówień i nienawiści, warto pomagać drugiemu człowiekowi. Nie schodźcie Państwo z drogi pomocy drugiemu człowiekowi, gdy na niej jesteście, bo dobro zawsze zwycięża ze złem. Ale drodzy Państwo, w życiu liczą się oczywiście czyny, a nie słowa. Moje czyny i moja relacja z panem Jerzym Żywickim ma swoje odbicie w wielu dokumentach. Dokumentach, które zostały przekazane opinii publicznej i które pokazują, że miałem i czyste intencje z jednej strony, z drugiej strony posługiwałem się i działałem w ramach granicy i w granicach polskiego prawa w tej relacji z Jerzym Żywickim, wypełniając z jednej strony, szanowni państwo, swój obowiązek społeczny wobec człowieka, którego znałem od czternastu lat. I czternaście lat temu nie było tylu kamer, nie było zainteresowania telewizji, nie było w naszej relacji wielu ludzi, którzy dziś wypowiadają się publicznie na temat Jerzego Żywickiego. Tak, gdy poznaliśmy się siedemnaście lat temu, nie było zainteresowania medialnego. Te czyny, a nie słowa, szanowni państwo, znajdują więc swoje odbicie w dokumentach z jednej strony, które potwierdzają to, że działałem w ramach polskiego prawa, ale także w zachowaniu samego pana Jerzego Żywickiego, który przez siedemnaście lat naszej znajomości, przy kolejnych etapach prawnych naszej znajomości, nigdy nie zakwestionował tego, co w sposób honorowy, szlachetny ustaliliśmy, więc ja wykonywałem całość tej umowy i będę wykonywał ją do końca, bo pan Jerzy zawsze chciał, abym zadbał o jego pogrzeb i o jego nagrobek. Także ze wszystkiego, co się co zadeklarowałem i zobowiązałem się, to wszystko, drodzy państwo, wykonam. Tych wątpliwości także, i to chcę bardzo mocno podkreślić, wobec naszej relacji nie miały nigdy polskie służby. Nie miały polskie służby, które monitorują całe moje życie od roku dwa tysiące dziewiątego w kolejnych etapach mojego aplikowania do dostępu do informacji ściśle tajnych. To już kilkanaście lat. To już kilkanaście lat od czasu, gdy polskie służby zajmują się kolejno pracownikiem Instytutu Pamięci Narodowej dla bezpieczeństwa państwa polskiego, dyrektorem Muzeum drugiej Wojny Światowej i w końcu prezesem Instytutu Pamięci Narodowej, który dostaje dostęp do najwyższych klauzul bezpieczeństwa państwa polskiego i Unii Europejskiej, a ta sprawa, tak jak wiele innych, była w zainteresowaniu polskich służb, które nie dopatrzyły się niczego złego. Szanowni Państwo, więc wydawać by się mogło, że wątpliwości wokół tej sprawy mają dzisiaj ci, którzy nie potrafią sobie wyobrazić, nie potrafią zrozumieć tego, że można pomagać w sposób bezinteresowny drugiemu człowiekowi, nie czerpiąc żadnych korzyści z takiej relacji. To między innymi ci, którzy są właścicielami kilkunastu mieszkań, a są ze środowiska mojego kontrkandydata Rafała Trzaskowskiego, to czyściciele kamienic z Warszawy, z miasta, w którym rządzi Rafał Trzaskowski, czy to patodeweloperzy, którzy wpłacają środki finansowe na kampanię Rafała Trzaskowskiego. Ja nie dziwię się tym osobom, że nie są w stanie zrozumieć tego, że można pomagać drugiemu człowiekowi, nie czerpiąc z tego korzyści, bo w istocie, jak państwo wiecie, od roku dwa tysiące siedemnastego zgodnie z prawem jestem właścicielem tego mieszkania, a nigdy do tego mieszkania nie miałem kluczy, ani nigdy nie korzystałem z tego mieszkania w jakikolwiek sposób, wywiązując się ze swojej osobistej relacji, deklaracji z Jerzym Żywickim. Drodzy Państwo, zło trzeba zwyciężać dobrem i to chciałbym podkreślić podczas dzisiejszego spotkania.
Dlatego wczoraj podjąłem decyzję wspólnie ze swoją żoną, z Martą, aby to mieszkanie przekazać na cele charytatywne jednej z organizacji charytatywnych, która będzie nadal wykonywała tą misję, którą ja wykonywałem wobec pana Jerzego Żywickiego, a więc to mieszkanie w kolejnych latach, mam nadzieję w kolejnych dekadach, będzie służyć osobom starszym, osobom, które potrzebują pomocy, osobom wykluczonym, więc to mieszkanie nie zmieni istoty swojego trwania przez kolejne kilkanaście lat. Oczywiście w mojej umowie darowizny z organizacją charytatywną, z którą już jesteśmy w kontakcie, będzie jasny zapis, że pan Jerzy Żywicki, któremu życzę długiego życia i zdrowia niezmiennie od kilkunastu lat, drodzy państwo, może z tego mieszkania korzystać do swojej śmierci. Zło trzeba zwyciężać dobrem. Lecę do Płocka na spotkanie z obywatelami i obywatelkami państwa polskiego. Niech żyje Polska. Dziękuję.
Dziękujemy.
Tak to wyglądało, drodzy Państwo. Mam nadzieję, że mnie teraz słychać. No, rzeczywiście mocne oświadczenie Karola Nawrockiego. Padło przed chwilą pytanie tutaj na czacie, kto oddaje mieszkanie prawidłowo kupione. No moi drodzy, ktoś, kto walczy o prezydenturę. Ktoś, kto walczy o prezydenturę, ktoś, kto jest w tej grze, ma szansę wejść do drugiej tury, ma realne szanse wejść, zostać prezydentem. Ktoś, kogo przyjął kilka dni temu prezydent Stanów Zjednoczonych, największego światowego mocarstwa, Donald Trump, i kogo może za chwilę też w Polsce poprzeć J D Vance, jeżeli ten J D Vance będzie w Polsce, mówię o tym na kanale Analiza Polityczna. No moi drodzy, to jest gra o wszystko, to jest gra o bycie głową państwa. Tutaj się podejmuje takie ruchy. Do tej pory ani prokuratura, ani służby nie miały wątpliwości co do prawnego, prawnej kwestii zakupienia mieszkania, natomiast tu chodzi o aspekt moralny. I tyle. Flame, co ja myślę o Mentzenie? No ja chciałbym o tym z wami osobno pogadać, na osobnym live'ie. Powiem tak, dla mnie popełnił duży błąd. Mógł się wypowiedzieć Sławomir Mentzen w taki sam sposób, jak wypowiedział się Krzysztof Bosak, że to jest błąd, co robi Hołownia, że ani C B A, ani służby, ani Sejm, co chciałby zrobić Szymon Hołownia, nie rozwiążą aspektu moralnego tej sprawy. Natomiast trudno jest oceniać ten aspekt moralny, bo widzimy, że nawet się już dziećmi zaczyna grać w tej sprawie. Nagle po tylu latach pojawiły się w publikacji Onetu dzieci tego pana Jerzego, który, i syn tego Jerzego mówi, że to jest skandal, to było wyłudzenie mieszkania. Świetnie na X-ie napisał pan profesor Stanisław Żerko, to dobrze, że te dzieci się odzywają, bo ojciec leży w D P S-ie i chyba ktoś powinien za ten D P S zapłacić, a nie miasto. Gdzie te dzieci były przez ostatnie kilkadziesiąt lat, że one się teraz pojawiają? Moi drodzy, to jest tak grubymi nićmi, nićmi szyte, nićmi szyta afera o aspekcie moralnym, gdzie macie, wyborcy mają negatywnie w założeniu i w zamiarze oceniać yy, yy, Karola Nawrockiego, że no bardzo trudno o tym generalnie dyskutować. W mojej ocenie Sławomir Mentzen popełnił błąd, błąd, ponieważ ma swoją kampanię, ma swoją retorykę, ma swoje dobre pomysły na Polskę. Natomiast jeżeli Mentzen i jego sztab uwierzyli, że uderzając teraz mocno w Karola Nawrockiego właśnie tymi mieszkaniami, tą sprawą, wejdą do drugiej tury, to dla mnie popełnili błąd. Dla mnie popełnili błąd, który może zaważyć na tym, że prezydentem Polski zostanie Rafał Trzaskowski. Prezydent, i to jest dla mnie bardzo trudna sprawa do oceny, bo szanuję Mentzena i nie krytykuję z natury całej prawicy, ale no muszę Mentzena tutaj za ten wpis, za ten atak, za przyłączenie się do obozu lewicowo-liberalnego w ataku na Nawrockiego, no muszę się tutaj niestety krytycznie wypowiedzieć o, o tym, co zrobił Sławomir Mentzen. I już widzę komentarze niektórych, widzę chyba wyborców Sławomira Mentzena, że ja się tutaj obnażyłem, że ja pokazałem, kim ja naprawdę jestem, że nie jestem niezależny, nie jestem obiektywny. Jestem. I cały czas mówię. Po to też stworzyliśmy kanał Analiza Polityczna, żeby na wybory prezydenckie być głosem, być jakim, jakąś siłą, która pomoże utrzymać prawicowego, konserwatywnego polityka w Pałacu Prezydenckim, żeby móc jakoś wyrażać swoją opinię, żeby dyskutować. I jeżeli widzę zagrożenie w tym, że Sławomir Mentzen zaatakował tak ostro, tak ostro, bo to też chodzi o formę ataku Sławomira Mentzena na Karola Nawrockiego, jeżeli tak go ostro zaatakował, to w mojej ocenie to jest błąd. Błąd. I też oczywiście nie przyłączę się do grupy ludzi, która uważa, że Mentzen to jest pachołek Tuska, podnóżek i tak dalej. Moi drodzy, w mojej ocenie oni przekalkulowali sobie w sztabie Konfederacji, że to jest szansa, żeby wywrócić y, tę kampanię jeszcze raz do góry nogami i żeby Mentzen, nie wiem, spróbował wejść do drugiej tury. Ale w mojej ocenie to było błędne założenie. Moi kochani, muszę teraz kończyć, bo dzwoni do mnie telewizja Republika. Za chwilę jestem na antenie telewizji Republika. Widzimy się, komentujemy sprawy na gorąco. Dziękuję Wam za udział w tym live'ie. Do zobaczenia w kolejnych transmisjach.